Szanowni Państwo, przechodzimy do druku numer pięć. Ale zanim jeszcze go omówię, to chciałem powiedzieć tylko, że komisję bym prosił o krótkie posiedzenie zaraz po sesji, bo chciałem przedstawić szczegóły już harmonogramu wdrażania budżetu obywatelskiego, ale też przewidzieć kolejne spotkania i, i tak dalej. Druk numer pięć to jest opinia do zbycia pawilonu Elsnera. To wymaga trochę dłuższego komentarza, ponieważ tą opinię mogliśmy podejmować już dużo wcześniej. Poprosiliśmy o przedłużenie możliwości opiniowania tego tematu, aby przeprowadzić konsultacje społeczne z mieszkańcami. Pani Jasia Sadowy chyba wyszła.
Zawołać?
Ale, tak, poproszę. Natomiast była również na tym spotkaniu, ona ma wszystkie notatki. Było około stu osób na tym spotkaniu. Zdecydowana większość opowiedziała się przeciwko sprzedaży pawilonu. No i dlatego Państwu proponuję tą samą opinię, czyli negatywną. Przeczytam może uzasadnienie, którego akurat nie ma na druku. Jasiu, powiesz nam, ile osób było na spotkaniu odnośnie pawilonu Elsnera i w którym dniu się odbyło?
Y, Tam jest, Halinko, ja zostawiłam tam te wszystkie dokumentacje, nie pamiętam, sto osób na pewno. Czy było powie-, po-, powyżej stu, teraz już nie wiem, ale na pewno sto osób.
To mówiłem, że... Ale y, pójdźmy po to, bo to jest uzasadnienie.
Y, no, Halinko, ja ci poproszę, bo ja ci zostawiłam to wszystko.
Tam te podpisy, tak?
Tak, tak, te podpisy ci zostawiłam i tam są.
W każdym razie przeczytam Państwu uzasadnienie z, z pauzami tam, gdzie po prostu brakuje tej treści, które Panie zaraz przyniosą, czyli w dniu, i tu musimy uzupełnić, odbyło się spotkanie z mieszkańcami osiedla Azory. Na spotkanie zaproszeni zostali mieszkańcy ulicy Lenza, Weissa, części ulicy Jaremy, Elsnera, Stanisławskiego, Hemberga, Nałkowskiego, Wodzinowskiego, Wysockiego, części ulicy Radzikowskiego i Pużaka. Na spotkaniu było około stu osób i tutaj jest konkretna liczba, ile było za, ile się wstrzymało i, i, i ile było przeciw sprzedaży lokalu. I następnie dalej. Podczas spotkania mieszkańcy wskazali liczne funkcje, jakie spełnia przedmiotowy budynek oraz konieczność remontu, jego remontu. Rada Dzielnicy, mając na uwadze przeważającą i zdecy-, przeważający i zdecydowany głos mieszkańców, opiniuje negatywnie sprzedaż nieruchomości. Jednocześnie pragniemy zauważyć, że budynek ten powinien zostać wyremontowany przy okazji, czy też w ramach planowanej rehabilitacji osiedla Azory. I tylko poczekamy jeszcze na to uzupełnienie, panie nam przyniosą.
Natomiast czy są pytania w międzyczasie? Panie Jasiu.
Czy ja bym proponowała wpisać do y, treści właściwej uchwały jakby na, nie wiem, wniosek do Z B K u o wyremontowanie, bo w tym momencie my zaopiniujemy negatywnie sprzedaż, a on pewnie zostanie w, dokładnie w takiej samej formie, jak jest w tej chwili i problem jakby pozostanie.
Pozostanie. Zostanie.
E,
Znaczy tak, po pierwsze my już wnioskowaliśmy o to, dostaliśmy informację, ile to by kosztowało. Oczywiście możemy w tej samej uchwale to zrobić, ale myślę, że Z B K chce sprzedać ten budynek głównie właśnie ze względu na to, żeby się pozbyć problemu. Więc jeśli to wpiszemy, to ta negatywna opinia będzie miała trochę inną wagę. Proponowałbym pierw negatywnie zaopiniować, a na przykład za dwa miesiące poprosić o remont. Żeby postępowanie po prostu było już zakończone.
Dawkowanie napię- dawkowanie napięcia.
Tak, tak. Pani Jasiu, y, data spotkania?
Jest. dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące czternastego.
Mhm.
Yy, wpisało się na listę siedemdziesiąt siedem osób, a było na pewno więcej, bo ja liczyłam, było więcej.
I wynik głosowania. Znaczy było więcej, bo to wynika z sumowania głosowania też.
Tak, sumowania wyszło.
Ale lista była dobrowolna, bo jak wiadomo, to są dane osobowe, nikogo nie mogliśmy zmuszać do podawania.
Zmusić do tego, żeby wpisać.
A imię i nazwisko to nie jest dana osobowa.
Yy. Przeciw sprzedaży było sześćdziesiąt sześć osób, za sprzedażą trzy osoby, trzy, pięć osób się wstrzymało.
A to akurat nie wynika tutaj z tego, że było więcej. No nieważne. Dobrze.
Znaczy było więcej, bo potem no.
Uzupełnia, dobrze, uzupełniamy, uzupełniamy yy, brakujące miejsca, czyli o te liczby, że wstrzymało się pięć, trzy były za sprzedażą i sześćdziesiąt sześć było przeciw.
Było o wiele więcej osób, ale no niestety.
Oraz o datę spotkania. I czy są jeszcze jakieś inne pytania oprócz tego pani Jasi? Proszę.
Znaczy ja mam takie, tak się zastanawiam nad tym Elsnera, bo znam temat. Czy nie dałoby się na przykład, żebyśmy byli za zachowaniem tego budynku, tylko nieważne, czy on będzie w rękach osoby nazywającej się Gmina Kraków, czy osoby X, tylko nad charakterem, żeby został charakter handlowy tego obiektu.
Tak, bo to o to chodzi.
Bo y, cały problem polega na tym, jak on wygląda obecnie. Gmina, y, chyba sobie każdy zdaje sprawę, że ma y, w nosie takie obiekty. Jeśli ma dzierżawcę, który, najemcę, który chce wynajmować parter tego pięknego budynku, to będzie mu wynajmować.
Piętro też.
Piętro nie wiem, czy jest wynajmowane.
Piętro też. Wynajmują.
Jest.
Natomiast budynek jest obskurny. To każdy chyba wie i, i, i zna sytuację. Problem byłby, gdybyśmy się zgodzili na y, pozbycie się tego terenu przez gminę, nie stawiając żadnych oporów, i gmina to y, na wolnym rynku sprzedała nie jako budynek, tylko jako działkę, która jest atrakcyjna pod wybudowanie kolejnego bloku.
No o to właśnie chodzi, żeby pod blok.
I tu należałoby może, żebyśmy zablokowali możliwość sprzedania tej działki pod inny cel niż jest obecnie. Natomiast y, kto będzie chciał inwestować w ten budynek handlowy, to mnie osobiście jest obojętne, czy to będzie gmina Kraków, czy prywatna instytucja.
Byle został charakter.
Ale nie jesteśmy w stanie, wiesz, żeby ten charakter utrzymać.
Ja się poczekaj.
Nie wiem, tyle jest mojej, powiedzmy, takiej...
Znaczy,
Ale jeżeli się sprzeda właściciel i tak zrobi
Tomaszu, Tomaszu, nie możesz tego uczynić, bo nie możesz dać warunku w umowie cywilnoprawnej, jaki ma charakter, jeżeli powiedzmy, mówię, nie ma go w planie powiedzmy zagospodarowania
Nie możesz.
No to idziemy dalej.
przestrzennego. Nie, nie możesz tego uczynić.
Próbujemy... Yy, mamy też...
znaczy, szanowni Państwo, to trzeba powiedzieć o dwóch, dwóch
Nie.
O.
rzeczach. Raz to, co Andrzej mówi, czyli nie ma planu zagospodarowania przestrzennego, bez tego planu nie ma żadnych gwarancji.
No oczywiście, nie utrzymasz charakteru.
Ale rzecz trochę ważniejsza nawet chyba, to i to mieszka- część mieszkańców wskazywała, bo wiadomo, że na takich spotkaniach różne są głosy, ale część mieszkańców to wskazywała, że jednak na takim osiedlu, na którym są budynki publiczne, to to jest jego szczęście, bo mamy takie osiedla jak Ruczaj czy Górka Narodowa w naszej dzielnicy, gdzie nie ma budynków publicznych. I mieszkańcy chcieli tam w przyszłości, żeby tam były też jakieś miejskie instytucje typu, nie wiem, filia Domu Kultury, punkt aktywności lokalnej.
Jakaś kawiarenka, której nie ma, na przykład na...
No ale to już akurat nie jest publiczna, to jest publiczne, ale nie miejskie.
Nie ma. No ale też, no, no nie ma, żeby się tam...
I y, zachowując lokal, odświeżając go w ramach rehabilitacji, mieszkańcy zostawiają sobie możliwość, że coś takiego będzie. A w momencie, gdy się wyzbywa lokali publicznych, to zaczynamy mieć miejsca, gdzie mamy wszystko prywatne i nie ma żadnego wpływu na to, co tam jest.
Poza tym tam jest ogromny, dookoła jest jeszcze miejsce, gdzie parkują samochody, więc jeżeli to ktoś kupi, to już na pewno <laughs> koniec, ta likwidacja będzie.
Tak, i tam jest jeszcze obawa właśnie odnośnie likwidacji parkingu, że zostanie wykorzystany na zabudowę później.
Bo tam
Jedyny, jedyny jaki możemy podjąć działania, to jest tak, zablokować sprzedaż i powiedzmy, mówię, sukcesywnie oddziaływać na utrzymanie charakteru tego budynku, bądź wpływać, jaki charakter ma mieć ten budynek. Tylko przy własności, powiedzmy, mówię, gminnej. To jest jedyny sposób.
Czyli starać się o remont tego budynku, bo to...
Znaczy inaczej, no,
No, jeżeli sprzedamy, to koniec.
To koniec, to już
wnioskować o wprowadzenie planu zagospodarowania przestrzennego, no, który tak naprawdę jest potrzebny nie tylko na terenach niezabudowanych, ale na tych zabudowy starej również.
to do widzenia, możemy sobie pomachać, pam, pam, pam. Tu mamy następny dzisiaj na tym ulicy.
Co się dzieje, to wystarczy na Prądniku Białym popatrzeć, jak tam nowe
Tak, tylko nie jeden.
Nie tu chodzi.
bloki powstają między blokami. Dobrze, szanowni państwo, czy są jeszcze jakieś głosy, pytania, uwagi, propozycje?
Ja jeszcze mam jedno pytanie. Czy nasz głos jest wiążący dla gminy, czy gmina może go potraktować jako...
Tak jak w przypadku W Z nasz głos jest niewiążący, ale Wydział Skarbów od, odmiennie do Wydziału Architektury zawsze uwzględnia nasz głos, a <laughs> Wydział Architektury zawsze nie uwzględnia.
Rola. Okej. Uwzględnię. Mhm. Nie uwzględnię, okej.
<laughs> To, to mniej więcej tak działa.
Dobra.
Czy są jeszcze jakieś pytania lub uwagi? W związku z tym poddaję druk pod głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Jednogłośnie, tylko ta jednogłośność oznacza, że mamy
No,
no,
Co jest?
dziewiętnaście.
Tak było.
Tak było.
osiemnaście za.
Tylko Beaty nie ma.
osiemnaście za, zgadza się.